Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz.
Dla swoich rodaków i ludzi mu współczesnych Jezus był kimś więcej niż Jonasz dla mieszkańców Niniwy, a dla mieszkańców Królestwa Saby, ich królowa, której panowanie pokrywało się częściowo z czasem panowania Salomona. Rozważając dzisiejszą Ewangelię, sięgnijmy także po Księgę Jonasza. Jest to bardzo krótka księga, łatwa w czytaniu, chociaż trudna w interpretacji. Jej główny bohater, Jonasz, wzywając mieszkańców Niniwy do nawrócenia, sam musi się nawrócić. Odwrócić się od obrazu Boga surowego, który miał, zagniewanego, aby odkryć prawdziwe oblicze swego Boga, który okazuje się Bogiem przebaczającym, miłosiernym, zatroskanym także o pogan, w tym również o wrogów jego narodu. Władczyni Królestwa Saby udaje się w odwiedziny do Salomona, o którego niezwykłej mądrości słyszała. Zapewne wizyta głowy prosperującego państwa zaowocowała przetarciem dróg do głębszych kontaktów, korzystnej wymiany handlowej między Izraelem a Sabą. Jednak Stary Testament zapamiętał ją jako osobę mającą wielkie egzystencjalne pytania, na które nikt nie udzielił jej zadowalającej odpowiedzi. Nie zniechęcała się jednak. Słyszała o nadprzyrodzonej mądrości Salomona i dlatego wyruszyła w drogę do Jerozolimy.
Zapewne i w naszym życiu były osoby, które jak Jonasz dla Niniwitów, a królowa z południa w życiu Królestwa Saby i Izraela odegrały ważną rolę. Przypomnijmy sobie te osoby. Osoby, którym zawdzięczamy spotkanie z Jezusem Chrystusem i Jego nauczaniem. Kto był dla nas znakiem, który przyczynił się do zmiany naszego nastawienia, pomógł przezwyciężyć uprzedzenia i być może dostrzec przewrotną retorykę świata odwracającego się od Boga? Za tymi pytaniami powinno pójść następne pytanie. Jakim znakiem jestem dla bliźnich na ich drodze wiary? Czy mój sposób życia pomaga czy przeszkadza innym w dotarciu do Jezusa Chrystusa i trwaniu przy Nim? Nie jesteśmy Ewangelią, ale może się zdarzyć, że nasze życie jako chrześcijan jest jedyną księgą, którą ktoś czyta. Czuwajmy nad tym, czym zapisujemy kolejne strony naszego życia. Przewrotność, słowo z dzisiejszej Ewangelii, przewrotność przełożonych ludu Izraela musiała bardzo boleć Jezusa. Widzieli przecież, jak pod wpływem Jego nauczania słuchacze zmieniają swoje życie i zwracają się ku Bogu. Nie starali się jednak zgłębić znaczenia nauczania Jezusa, Jego czynów i znaków, które działał. Zamknięci na Ducha Świętego szukali okazji, aby Go zdyskredytować i zniszczyć. Czy z taką postawą nie spotykamy się także w naszych czasach? Prośmy Pana i naszych świętych patronów, aby nasze serce zostało wybawione od przewrotności niewiary.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.